Siedem pełnowymiarowych miejsc, przestrzeń, która rośnie razem z Twoimi planami i technologia, która sprawia, że każda podróż jest czystą przyjemnością. Oto Seat Alhambra z silnikiem dwa przecinek zero T D I i automatyczną skrzynią D S G. Rocznik dwa tysiące piętnasty, sto czterdzieści osiem tysięcy kilometrów doświadczenia, gotowy na kolejne przygody. Wejdź do wnętrza, gdzie alkantara łączy się z ekologiczną skórą, a każdy fotel daje komfort. Od podgrzewanych, sportowo-komfortowych siedzisk z funkcją masażu i pamięcią ustawień, po trzy oddzielne tylne fotele z regulacją, przesuwaniem i funkcją Easy Entry. Trzeci rząd pełnowymiarowy, gotowy na rodzinę lub ekipę przyjaciół. Adaptacyjne zawieszenie D C C i sportowa charakterystyka prowadzenia sprawiają, że poczujesz pewność w każdych warunkach. Systemy wspomagania, od rozpoznawania zmęczenia po czujniki parkowania z kamerą, dbają o Twoje bezpieczeństwo. Lampy biksenonowe z doświetlaniem zakrętów i LEDowe światła tylne rozświetlają drogę i wyróżniają Cię w tłumie. Media System Plus z sześciu i pół calowym ekranem dotykowym, Bluetooth, Full Link i ośmioma głośnikami zapewnia pełną łączność. Climatronic w trzech strefach, ogrzewanie postojowe, podgrzewana przednia szyba, komfort o każdej porze roku. Elektryczne, przesuwane boczne drzwi i bezdotykowe otwieranie bagażnika ułatwiają codzienność. Chromowane detale, eleganckie felgi, relingi dachowe, styl, który przyciąga spojrzenia. Bezkluczykowy dostęp kesy i masa praktycznych schowków podkreślają przemyślaną funkcjonalność. To więcej niż samochód. To twój rodzinny salon na kołach. Twoje mobilne centrum dowodzenia, twoja przestrzeń wolności. Wsiądź i jedź dalej niż kiedykolwiek.